Kiedyś po lekcji miałam taką sytuację, że jeszcze ze znajomymi siedzieliśmy, bo czasami tak było. Teraz na przykład w tej szkole, w której ja uczę, no to dzieciaki nie mogą po lekcjach zostać na terenie szkoły, ale wtedy w ogóle tak nie było i to było norma, że już się skończyło lekcję i czasami jeszcze godzinami potrafił człowiek gdzieś tam się kręcić po terenie szkoły. I podczas jednego właśnie takiego kręcenia się po terenie szkoły, no moi znajomi poszli na coś yy, specjalnego, po czym zachowywali się dość specyficznie. I ja ich potem pilnowałam, tak to nazwijmy, bo moja znajoma przesadziła. No i zaciągnęłyśmy ją do toalety, żeby trochę te substancje zeszły z jej organizmu, zanim wróci do domu. Ale niestety ciężko było ją utrzymać w tej toalecie. I wyszła w bardzo złym momencie z tej toalety. Wyszła z tej toalety w momencie, kiedy w drugich drzwiach naprzeciw toalety damskiej stała pani wicedyrektor. I co ona zrobiła? Ona ją obszczekała. Dosłownie jak taki pies zaczęła szczekać. Oczywiście szybko zaciągnęłyśmy ją z powrotem do toalety, chociaż same ledwo mogłyśmy ze śmiechu, ale co ciekawe, jeszcze chyba tego samego roku albo w następnym roku byliśmy na wycieczce szkolnej i oglądaliśmy film, w której właśnie jeden z panów policjantów też zażył jakieś tego typu substancje i jak otworzył drzwi swojemu znajomemu policjantowi, to też go obszczekał. I my po prostu nie mogliśmy ze śmiechu w tym momencie, jak zobaczyliśmy ten film, a nauczyciel, który był z nami na wycieczce, nie mógł pojąć, dlaczego ta scena aż tak bardzo nas bawi.